Okej, jest łóżko w tle, teraz jeszcze smutna muzyka i możemy zaczynać. Serwus! Nadchodzi ten dzień. Jest piątek, co oznacza, że za 2 dni Wigilia, a ja jeszcze nie mam spakowanych prezentów, co oznacza, że dzisiaj zrobicie to razem ze mną. Ostatnio z bojowym zadaniem poradziliście sobie średnio, ale daję wam drugą szansę. Poza wsparciem mentalnym oczekuję z waszej subskrypcji, łapki w górę, a co tam? Komentarza, magia świąt. Więc ręce do roboty, a my zaczynamy film. Jazda! Kalendarz adwentowy coraz lżejszy. Dzisiaj numer 22 oraz Kinder Bueno, trzeci dzień z rzędu. Jak na razie moja recenzja jest taka, że oczekiwałam jednak czegoś więcej, bo jednak jest w kółko to samo, nie? Więc ja bym dała na przykład białe Kinder Bueno, jeszcze jakieś tam Kinder Country jest, dużo tych słodyczy jest, a jest w kółko Kinder Bueno, Kinderki czekoladki, jajeczko Chocobons. No i był ten elfik, który był akurat czadowy, no ale no za te dwie dychy dajcie mi tego więcej. Przechodząc do prezentów, jest tego trochę, jest tego, ponieważ ja Wigilię spędzam nie w domu, tylko u rodziny i tam jest parę osób do obdarowania, ale tutaj wśród domowników jak co roku i tak robimy sobie prezenty. Są to takie większe prezenty, bo na Mikołajki sobie raczej nic nie dajemy, więc może od tego zacznijmy. Dla mamusi mam właściwie dwa prezenty. Jest to, słuchajcie, szlafrok. Ostatnio coś akurat mama siedziała, mówiła, że zimno jej. Ja mówię, przydałby ci się szlafrok. Miała, ale oddała mojej siostrze. Czemu? Nie wiem. Także więc trzeba to zapakować i to chyba pójdzie w torbę, bo jakoś nie czuję tego vibe'u, żeby to owijać papierem. O, proszę bardzo. Torba ze strychu. Nigdy nie kupuję toreb. Naprawdę. Trochę ekologii w tym życiu. No, co innego jakby się skończyły, ale raczej się nie skończą, bo i tak dajemy sobie nawzajem te prezenty i one zawsze lądują na strychu, więc no cóż. Dobra, tu się jeszcze co nieco zmieści, a mam jeszcze jakieś słodkości chyba. I czekoladka od Terry'ego. Terry's Chocolate Orange. Siedzi. Mamy pierwszą część prezentu dla mamy, a druga znajduje się w sporym kartonie.
Rzecz, której sama zazdroszczę, bo jestem kwiatowym świrem. Jest to kwietnik. No piękny, uwielbiam te takie metalowe kwietniki. Bardzo eleganckie, jeszcze ten złoty kolor. Taki brudny złoty z czernią. Piękny jest. I to wraca do kartonu. I to będzie challenge. Zapakuj w papier. Nie umiem kompletnie prezentów w papier pakować. To zawsze wygląda jak psu wyjęte z gęby, ale się staram. Z roku na rok jest coraz lepiej. Mam cię, ptaszku. Mam nówkę nieotwartą. Ona musi wystarczyć. Musi. Nie wiem, ile to jest metrów, ale musi. O, w ogóle bardzo ładny papier. Z Mikołajami. Lubię takie. No nic, będzie ciekawie. Zaraz wracam. Gotowe. Udało się. Czy jest pięknie? No niekoniecznie. Ale z sercem, jak zwykle. Znaczy, bo od niektórych stron jest w miarę. W ogóle ładny papier, nie? Więc tak, poszedł na to cały papier. Całe 2 metry. O, nigdy więcej dużych prezentów. Pół godziny się z tym mordowałam. Amen. Runda druga. Ta torba ewidentnie w tamtym roku była Asi, <laughs> czyli mamy. No cóż, tym razem będzie siostrzyczki. Mam dla niej, słuchajcie, lokówkę z Babyliss. Chyba tak to się czyta. Babyliss. Już jakiś czas temu mówiła, że potrzebuje lokówki. Co prawda chciała automatyczną, ale jak zobaczyłam koszt, to panie. Więc jest taka zwykła, jak się dorobię, to dostanie. No tak, jej prezent jest w ogóle z 4 elementów. Bo się umawiałyśmy na trochę taniej, a się dowiedziałam, że kupiła drożej, więc musiałam podbić trochę stawkę. Mam do niej, słuchajcie, saszetkę, nerkę, zwał jak zwał, bo chodzi ciągle, w sensie mamie podkrada. Kurwa cena. Jezu, mam nadzieję, że z tego stojaka wyciągnęłam tam rachunek ze środka. Bo jak nie, to przypał. Dobra.
Tutaj mam dla niej taką podstawkę na telefon, bo ona często jak je w kuchni, to sobie kładzie telefon, więc będzie miała taką podstawkę, żeby jej się nie ślizgał. Świąteczne skarpetki. I oczywiście coś słodkiego. Znowu czekolada od Terego. <laughs> Rymy. Dobra, z dużych prezentów dla domowników to tyle. Natomiast tam, gdzie jadę na Wigilię do rodziny, tam od zawsze była taka tradycja, że ze względu na dzieci pod choinką zostawia się dosłownie małe prezenciki. I naprawdę pamiętam to z dzieciństwa, jakie to było magiczne, że po Wigilii się okazywało, że pod choinką są prezenty, a tam w ogóle u babci była zawsze taka malutka choineczka i tam były upchane, bo rodzina duża. Większość miała rózgi oczywiście. Ja rózgi nie mam dla nikogo, bo uważam, że wszyscy zasługują na coś dobrego. Także mam tam do obdarowania, uwaga, liczę. 8 osób na to wychodzi, plus siebie, żeby to nie było podejrzane, 9. Każdemu po pierdółce i czymś słodkim, ale liczy się tradycja. Mam 3 malutkie torby, one mnie trochę uratują, bo tak jak widać w papier naprawdę <laughs> nie wychodzi mi. Chyba większość zapakuje w tak zwanego cukierka, nie? Czyli owinę i na końcu zawiążę i będzie cukierek. To jest jedyne dobre rozwiązanie, bo jak ja to będę próbowała zrobić ładnie, no to będzie wychodziło wcale nieładnie. Ale te 3 torebki mnie ratują. Chciałam dokupić więcej, ale jak zobaczyłam, że takie małe ladogówno kosztuje 5 zł wzwyż, to ja dziękuję bardzo. Myślę...
Chyba wiem, co poszło, moja antena.
O. No tak, wicher. Dobrze, no to na dobry start mamy ciocię Kingę. A mam dla niej świąteczną skarpetę. Zresztą tak jak w ubiegłym roku, tylko że już je stargała. No to ma nowe. Oraz ona bardzo by chciała tatuaż, ale nie może z przyczyn tam zdrowotnych. Więc mam dla niej sztuczne tatuaże. Wyglądają realistycznie, więc mam nadzieję, że się spodobają. Głupota, ale liczy się gest. Następna ciocia Basia. Dobrze, dla Basieńki. Co ja mam dla Basieńki? Właśnie. Broszkę mam dla Basieńki. Proszę bardzo. Słabo widać. O, to jest taka broszka z kotkiem. Ona bardzo lubi koty. Mam nadzieję, że się spodoba. No przesłodkie jest, sama bym chodziła. Ryba w galarecie.
To oczywiście są też skarpetki. A, no i oczywiście słodycze są do wszystkiego, no tak. Knopersik tu i knopersik tam. Trzeci prezent będzie dla mojego kuzyna Szymusia. Dla niego mam coś ekstra, bo już długo słyszę, że chciałby perfumy. Wiadomo, to mają być tanie prezenty, więc żadnych tam super perfumów nie kupię, ale na francuskich perfumach znalazłam podróby Diora Sauvage. Powąchałam, pachną super, tak szczerze. Dosłownie parę złotych za to wyszło. Myślę, że jako pierdoła pod choinkę jest w porządku i będzie zadowolony, jak każdy zresztą. Mówię to w kółko. Słodycz. No i zostało mi już tylko pakować w papier. Dobra, to myślę, że dla dzieci najmłodszych będzie najłatwiej. Zestaw farmera dla Szczepanka. Do tego długopis wielokolorowy. Mieliście takie kiedyś? Ja miałam. Chyba nawet gdzieś mam jeszcze w zgliszczach. Słodycz lubisz? I owijamy. Jest jeden cukierek, tak jak mówiłam. Tylko gumki recepturki muszę jeszcze skądś skombinować. Dla Kamila, mojego chrześniaka, właściwie to samo, tylko inny wzór Lego. Bo pociąg. Też jest długopis i słodycz. Nie no, szaleję z tą taśmą. Drugi cukier gotowy. O Boże, przypomniałam sobie jeszcze. Do prezentu dla mamy mam jeszcze drapaczkę do pleców. O, zajebiste. No, następny prezent jest <laughs> dla mnie, słuchajcie. Tak jak mówię, żeby nie było podejrzeń, że jestem elfem Mikołaja. Karty. Są to karty po prostu czarne, które bardzo mi się spodobały i tak chciałam je kupić, więc ja jestem już ucieszona z prezentu na przykład. Wygląda to całkiem komicznie tutaj na dole, jak to robię, no ale proszę bardzo. Nie ma szans. Cukierek. Muszę jeszcze zapamiętać, które jest czyje oczywiście. Dla wujaszków mam bliźniacze prezenty, bo skarpety z piwkiem i po knopersie.
Fajne, sama bym nosiła. <laughs> I dla dziadzia Jasia zostaje mi prezent taki, czyli jakieś niemieckie pierniki, bardzo fajne i mam nadzieję smaczne. I proszę bardzo, jest małe ściernisko w moim pokoju. No ale tutaj proszę, San Francisco, wszystkie prezenty zapakowane, tak jak mówiłam, w cukierki. <laughs> Miały być gumki recepturki, ale przypomniałam sobie, że mam jeszcze te wstążki, więc obwiązałam wstążkami i wygląda to o niebo lepiej. To wszystko jeszcze idzie do sprzątania. A ja pokażę Wam jeszcze delikatne zmiany w moim pokoju na świątecznie. Ale małe, tak jak mówię. Małe znaczy małe. Pod moją piękną monsterą wylądowała serwetka świąteczna, taki delikatny akcent. Ale w ogóle muszę Wam opowiedzieć historię tego stolika. Bo jak widać nie jest on najpiękniejszy na świecie, jest paskudny, po prostu paskudny. Ale mam go od dzieciństwa. Stał w kuchni jako mój stolik, tutaj na nim były moje zabawki i tak dalej. No i jest trochę poszkodowany, bo jest ołówkiem porysowany, jakieś naklejki tam jeszcze są ponaklejane. I miałam go przemalować, ale no przegadali mnie jednak, że to jest taki skrawek dzieciństwa, wiecie o co chodzi. A ja jestem strasznie sentymentalną osobą, więc póki co zostaje ten stolik. Może jak sobie kiedyś sprawię jakiś nakastlik czy coś, to go wyniosę, ale póki co stolik jest, kwiatek stoi. No i serwetka świąteczna. <laughs> Choinka tak jak stała, to stoi. Możemy ją włączyć. O, proszę, świeci się. A na górze zamiast czaszki jest bałwanek, przesłodki po prostu. I na koniec myślę, że możemy odpalić moje piękne oświetlenie. Uwaga, zakłady. Spadnę czy nie spadnę? Ja. Dobra. Jest! <laughs> O, i tak ze zgaszonym światłem. Wiem, że lampki kolorowe nie są już w modzie, ale są. Mi jest tu bardzo klimatycznie, jak sobie wieczorami siedzę, oglądam jakiś film. Zresztą ja tam lubię kolory. Trochę wesołości w tym życiu. Kuku.
I na tym powoli kończymy nasz vlogmas. I to nie jeden vlog, a całą serię z tego roku. Zanim ten film zmontuję i wrzucę, to i tak pewnie będzie sobota wieczór bądź niedziela przed Wigilią. Dla mnie to był taki trochę test. Czy ja w ogóle potrafię vlogować w jakikolwiek sposób. Oglądam sobie później te vlogi, widzę przestrzeń do poprawy, dużo tej przestrzeni do poprawy, ale jestem zadowolona. I mam nadzieję, że Wy również, że przyjemnie Wam się oglądało. Oczywiście vlogów będzie więcej, tylko w trochę mniejszej częstotliwości. Także ja z tego miejsca ogromnie Wam dziękuję, zapraszam na więcej oraz pragnę życzyć po prostu wesołych świąt w rodzinnej atmosferze. Ja je również tak spędzę. Mam teraz delikatny zjazd, powiem szczerze, z humoru i siły, bo jednak odzwyczaiłam się trochę od montażu, muszę przyznać. Plus nauka, kolęd i tak dalej, jest tego troszkę. To był dosyć ciężki grudzień, ale teraz jeszcze przetrwać święta, nowy rok. Dziękuję Wam serdecznie. Widzimy się w następnych filmach. Pa, pa!